Siema! Ciule, znaczy nie, <laughs> moi kochani. Nie, nie martwcie się, nie miałam nic złego na myśli, tak sobie gadam. O, dobra, no w każdym razie witam was po dłuższej chwili, przyznaję. Jestem tutaj nie tyle sama, ile z Darkiem. Przywitaj się.
Siema.
No i będziemy sobie razem grali właśnie w Cyberhuntera i będziemy rozwalać innych i mam nadzieję, że nie zginiemy. Zobaczymy. Poczekajcie, ja tylko muszę coś zerknąć. No, muszę odebrać wszystkie bonusiki i tego typu rzeczy. Tak w ogóle to chcę wam powiedzieć, że no w sumie długo nas się nie widzieliśmy, znaczy, bo ostatnio od walentynek. A od walentynek zmieniło się tylko tyle, że praca dom, praca dom. Darek ma zaraz urodziny, zresztą mój brat też. Poza tym jest biedny chory. I tutaj będzie nam kichał co chwilę. Niestety. Także no, przygotujcie się na kichanie. Jesteś gotów, my dear?
Tak.
Tak, coś to ja czekam na Battle Royale, bo w to będziemy grali. Także czekamy tylko na niego. Ja jeszcze sobie zerknę tutaj na druidzie skille, które mi tutaj przybrnęło. Cóż to jest? Co to kurde jest? A, that's nice. Nawet. Ale to jest chyba to samo, co widziałam ostatnio. Tak, tak kojarzę. A 8 tysięcy to trochę sporo. Sorry, nie teraz. Not right now. Kto kogo zaprasza? Masz już tam...
Ja tylko zrobię Lucky Flipa.
Aha, dobra, czyli on jeszcze coś tam otwiera. Dobra, to w każdym razie mam chwilę, żeby z wami jeszcze pogadać. Co chcę powiedzieć? Bardzo wam dziękuję. Mamy 300. Mamy 300, udało się. Nie wiem jakim cudem, psim swędem. Nie, ale poważnie, bo ostatnio zauważyłam, że jest bardzo słaby ruch u mnie na kanale, za co no nie wiem, czy bardziej karać siebie, czy nie siebie. W każdym razie ja na was nigdy nic złego nie powiem, także no i tak jesteście super, że chcecie mnie oglądać. Także no, wydaje mi się, że możliwe, że może YouTube po prostu mi skraca zasięgi czy coś, no w każdym razie, no nie moja wina, no nie moja wina. Po prostu jest jak jest. Mam nadzieję, że to się trochę polepszy z czasem, oby, no. W każdym razie zrobiłam nowego shorta, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to musicie obczaić, bo jest dosyć śmieszny, zabawny i w ogóle. I tutaj sobie obrócę ją, albo tak, bo mi się tak chce. Uuu, fajnie, włoski się majtają, majtaj! <laughs> Dobra, dobra, już się nie bawię. Dobra słowa. Okej. Widzę, że Darek jeszcze nie gotowy, to jeszcze sobie z wami chwilkę pogadam. No więc tak, przyznaję, że jesteśmy lamusami w tą grę, więc jeżeli jeszcze nas nie oglądaliście, to wiedzcie, że... O, super, akurat nas Darek zaprosił. Tak. I nie wiem, czy się udało dać join, czy nie. Chyba nie.
Chyba nie. O, a jednak tak, dobra. I teraz czekamy na jego ruch, aż będzie ready. Tak. Jesteśmy ready. Dobra, jesteśmy lamusami, więc jeżeli przegramy, to przepraszamy. W każdym razie zrobimy to na wizji, więc będzie jeszcze większy łach. No i możecie się z nas śmiać, także śmiało. Co tak poza tym? Obiecuję, że będzie special na 300, tak jak obiecałam. I będzie on jutro. Niestety, bo dzisiaj już nie zdążę, nie ma szans. <laughs> Nie ma szans, zresztą już jest dosyć późno, przyznaję. A i też chciałam wrócić z ćwiczeniami, moi drodzy. Także no, cieszcie się, bo będzie wielki powrót. O kurde, coś mi się zacięło. Dobra, teraz już działa chyba. A poczekajcie, dam sobie ciut głośniej. O, w ten sposób. A w ogóle widzę, że ja tutaj, że tak powiem, dowodzę. No to może tutaj wylądujemy? Co wy na to? Chyba będzie git, nie? Szczerze mówiąc, to ja mam tylko nadzieję... Czego? Nie klikać mnie tu enemies, jak tutaj kurwa nie ma enemies. Przepraszam za wyrażenie, ale no. Słuchajcie, lecimy tutaj, bo tutaj prawdopodobnie właśnie nie będzie enemies. Mam nadzieję, że nie. Zobaczymy. Najwyżej się zesramy. Trudno. Namiętowo. Dobra, lecimy na górce. Bo ja lubię być na górsie. Co jest kuźwa? Okej, coś mi bardzo zacięło. Ej, nie, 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 nie! Ej, kurde, ej! Ej! Jak ciul, już mnie prawie zabili. A, pomocy! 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 Nie! Ej, ale to jest bez sensu, bo mi się internet zaciął. Ej, pomocy! Kuwa! O! O! Pomóż, pomóż, pomóż. Dawaj, dawaj, dawaj. O, dzięki.
Już?
Ciulu, nie wiem czy... No dawaj, dawaj, pomagaj. O, dziękuję. Ale kurde, ja mam malutko życia, pomocy. Potrzebuję jakiejś apteczki czy coś. Kurde, a tutaj nic nie ma.
Chodź tutaj, chodź tutaj.
Gdzie ty jesteś? Tu? No. O, dobra. Ej, ale przyznaję, że mam jakiś... O nie. Mam jakiś problem z internetem, on coś mnie przecina. Coś mnie przerywa, kuwa. Ale w ogóle to ja muszę gdzieś znaleźć jakieś rzeczy. O, kurde, dobra. Coś powiedzmy, że mam. Jakieś gówna.
I got downed. Help me.
Ja bym musiała... Zaraz, kurwa. Ja muszę sobie znaleźć rzeczy.
O!
It's not so easy, kurwa. Przepraszam za wyrażenie.
I got downed. Help me.
Gdzie ty jesteś? Nie, kurwa. Zaraz mnie zabiją. Jeszcze chwila, moment. Gdzie ty, kurwa, jesteś?
W budyneczku w rogu.
A tu. Masz. Czekaj. Mam nadzieję, że się uda, że cię uzdrowię i zdążę.
Ten dobry gracz.
Kurde, ktoś tu biegnie. A ja nie mam broni. Ja nie mam broni.
No nie.
Ja stąd uciekam. Przykro mi.
Zginąłem.
Serio?
No gościu w pokoju stał.
Dobra. Dobra, to spadamy. I ja też. Dobra, dobra, już miałam spadać. Ty, jakiś cheater, on kurde przez ten. Przez ściany.
Teleportuje się.
I przez ściany. No. Dobra. Nie, jak taki cheater, to ciul mu w tyłek, że tak powiem. Ej, ale w ogóle strasznie mnie przerywa, nie wiem o co kaman. A, bo dużo graczy, 80. Quit, kurde, miał być. Mnóstwo jest graczy teraz. Dlatego chyba mi internet przerywa. Dobra, tu lobby. Nie ma co. Więc widzicie, daliśmy dupy na dzień dobry. <laughs> Raz z Darkiem. Jesteśmy do bani. No tu lobby, no. Nie wiem, próbujemy jeszcze raz? Dobra, próbujemy jeszcze raz. Jak teraz zginiemy, to trudno. Będzie po prostu krótszy odcinek.
Nie.
<laughs> Ale przyznaję, że już dawno mi się to nie przydarzyło, żeby tak zginąć w ten sposób. Tak perfidnie. O, a propos noska. Nosek, nosek, nosek. Okej, I am ready. Git. Matching. Dobra, zaraz coś znajdziemy, jakąś nową gierkę. O, biedny. Smara tu smara. Oj, kochani, a wam jak mija w ogóle? Dajcie znać koniecznie w komentarzu. Mam nadzieję, że nieco lepiej niż nam. Bo my przyznajemy, ostatnio chorujemy. W ogóle ja to się bardzo wkurzyłam, bo to już nie wiem, który tydzień właśnie bez treningu. Jestem zła przez to, ale jeżeli dzisiaj się uda i poćwiczymy, to oczywiście to nagram, wrzucę dla was i już będziemy regularnie w miarę, nie? Mam nadzieję. Mam nadzieję, że teraz już bez żadnych niespodzianek, takich właśnie, no, typu zdrowotnych. Oby nie. Jezu, jak długo. Boże, nienawidzę tego czekania. P, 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 P. No, a tak poza tym to no, będzie odcinek specjalny, ale wiecie co zrobię? Zrobię troszkę inaczej, bo widziałam kilka komentarzy od was i postanowiłam je połączyć wszystkie i będzie śmiesznie. Także no, widziałam wiele fajnych rzeczy, także wszystko połączę razem i będzie sztos. Będzie sztos. Tak myślę. O, dobra, w końcu. A, i właśnie koniecznie obczajcie tego shorta, bo jest naprawdę przekomiczny i taki dosyć prawdziwy, bym powiedziała. Prawdziwy, życiowy i w ogóle. Także no, jeżeli macie dziewczynę, to na pewno będziecie wiedzieć, o czym mówię. Co to było przed chwilą? Już myślałam, że mnie wyrzuciło.
Ale chyba nie. Chyba jest okej. Co się dzieje? <laughs> Widzicie, co się dzieje? Coś z internetem mi się dzieje ewidentnie. O.
Chcesz internet?
Dobra, już nie. Nie mam pojęcia, o co kaman. Dobra, zaprosiłeś mnie, widzę, to zgadzam. Jezu, ludzie, weź się, uspokójcie się. A, Shining Stars, jakieś dziwne typy, dobra. Okej, więc widzę, że chyba teraz ty będziesz dowodził. Ta, więc wybieraj, gdzie lądujemy.
Dobra.
Co kurde, co?
<laughs>
W sensie prowadź nas, nie? W nurkowaniu. Znaczy mnie. Bo ja jestem z tobą. Nurkuję razem. <laughs> Okej, robimy korkociąg. O, a co to za budyneczki fajne? Słodziusio. Kurde, ja to się boję, że zaraz tutaj będą. Trzeba szybko, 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 szybko. Szybko.
To skrzyneczka.
Dobra. Trzeba szybciutko tutaj. Pam, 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 pa, pam. Kurde, jest tutaj coś jeszcze? Nie, nie bardzo. A tu? Tutaj coś jest.
No w tych hangarach.
Kurde. No tak, tak, tak. Wchodzę do tego wszystkiego. Ale fajnie by było też wleźć ten, co chciałam powiedzieć, na górę, nie? Żeby sprawdzić, czy tam czegoś nie ma. Kurde, niech to szlag. Ej! Czemu mi się auto bieganie włączyło? Bez sensu! Wchodź mnie tu na górę. O nie, ktoś tam idzie. Jakiś dupek. Przed nami. Kurwa.
Gdzie to jest?
Kurwa. Kto to kurwa jest? Gdzie on jest? Gdzieś on tu kurwa jest, uważaj. O, jest. Czemu mnie kurde nie ten? Nie strzelasz. Sukwo. Gdzie on? Co on tak szybko biega? A.
Si, kurde. Jak tak, <laughs> to ja mam to w dupie. To ja idę gdzieś indziej. Pierdzielę.
Rozwalony.
Te? O, trzeba uważać, że tutaj shrinking zone jest zaraz. O kurde, a wy co? Ej, a ty czego mnie nie strzelasz?
Aleśmy wpadli.
No, totalnie.
Uciekamy stąd chyba.
Chyba tak. No, chodźmy stąd, bo ja jakoś też nie mogę trafić. Mam trochę cele jak baba z wesela dzisiaj.
Chodź, uciekamy.
No, chodźmy tam, gdzie czwórka. Idziesz?
No.
Słodko. No gdzie ty tam? Aha, ty idziesz inną drogą, dobra. O.
Zbliżam się do ciebie powolutku.
Ho. Ja idę tutaj, może będą lepsze rzeczy. Jakieś takie gówniane te bronie mi się trafiły. Trochę.
No bardzo dobre.
No, to masz lepiej. To masz lepiej. O, fajne to miasteczko. Podoba mi się. O, tu jest nawet... O, no to są te pojazdy, fajnie.
Idziemy.
Nice. O kurde. Już, kurde, już strzelają? Gdzie? Gdzie? Gdzie oni, kuźwa, są? Co jest? Do ciula. O. Armor się, kurde, przyda. Tylko ja bym potrzebowała jeszcze ten. Jakiś hełm, kurde, no. Coś takiego. O, skrzynka! Daj skrzynkę. Tu jest gdzieś skrzynka. Nareszcie. Jakieś fajne rzeczy. No. I o to mnie chodziło.
Dawaj skrzyneczkę.
Tam już otworzono, tam w środku. Za ścianą. Nice. Trochę bien, to mi się podoba nawet. Kurde, gdzieś tu... O, jest.
O, jakiś cheater. Cheater, cheater.
Gdzie?
Wziąłem jak czytuję.
Jaki cheater?
To cheater.
Kurde, ty, ale ich tu jest mnóstwo. Gdzie ty jesteś?
No, wypatruję cię.
Mam cię.
O.
Gdzie, gdzie, gdzie? A tu jesteś, dobra, biegnę. Chodź, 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 czekaj.
Got it.
Dobra, już. Jedziemy stąd. Jedźmy stąd. Ty! Dobra. Fuck this shit. Ty, weź nie wjeżdżaj w ten most. Co ci most jest winny? O, w ogóle no, shrinking zone. No właśnie, właśnie. Dawaj do zona. Ozona. No. Jak ty jedziesz? Idź ty. Ej. <laughs> No mówię, jak ty jedziesz. Weź, jedź normalnie. Tutaj wysiadamy, czy? Tutaj?
Tutaj.
Tutaj? Dobra.
Tutaj.
Get off. Pitiu. Dziękuję. Ale byś mi... Nie no, uszkodziłeś mnie. Kurde, weź.
Serio?
No. No wiesz co?
No to cię uzdrowię.
Już się uzdrowiłam, nie trzeba.
Nie mogę wejść.
Gdzie ty jesteś? O.
W aucie.
<laughs> Okej. Dobra, chodźmy do czwórki i do trójki, tak? Tak.
Gdzie oni są?
Gdzieś daleko. Nie, nie daleko w sumie. 300 metrów. Idziemy do nich, dawaj.
Tu idę.
Ty, a w sumie przydałoby mi się więcej ammo. O, właśnie, mam.
Strzelają.
Strzelają?
A nie, fajerwerki.
Gdzie?
Oj.
O! Fuck this shit, z tyłu, za tobą. Suka. Zabiłeś?
Bo tak.
Congratulations. Nie chciałam też to zrobić, ale mi nie wyszło.
O, ale dużo rzeczy.
Nice. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Kurde, a Shrinking Zone jest taki z boku bardziej. No to chodźmy może tam. Gdzieś.
Ja idę do kolegów.
Te? No może ja też. No dobra, dobra. Niech ci będzie. W sumie mogą tutaj mieć niezłą akcję, nie? Mogą, ale nie muszą. Interesujące. Ja trochę się boję tutaj podchodzić, bo nie wiem, czy oni gdzieś tutaj nie są gnoje.
O.
Co? Gdzie ho? Tam? No, no dobra. Oho, są tu. Tak coś czułam.
Gdzie on jest? To byacz. Kurde, z dwóch stron jakby. Nie ma się co ruszać za bardzo. Ja bym się schyliła. O tu. Mam cię. Suko. Jeszcze gdzieś tutaj jakby.
I idę po jego sprzęt.
Kurwa, ja go zabiłam!
Affirmative.
Ech.
Nie no, miał to jeszcze dla ciebie się znajdzie.
Ciulu. Idź sobie. To moje jest. Nie, tylko gloves. Słabo.
O, tutaj po gościu kolejny. Też sobie.
Co tu znowu? Kto tu strzela? Ja bym sobie jeszcze tutaj podeszła. Czy coś tutaj przypadkiem nie ma?
Przyciągarka. Widziałaś?
Gdzie, co?
Ten taki hak, co wciąga się?
Nie. Interesująco.
Obok apteczki.
Aha. O nie! O nie! Idzie ten zone. Za nami. Nie! Trzeba szybko uciekać. Tarcza! Tarcza! Zje mnie! Zje mnie! Nie! Trzeba szybko uciekać, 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 uciekać. Uciekać! Szybko! Lećmy stąd. Bo nas zje. Kurde, niech to szlag. Już tu idzie. Już tu idzie. To pole. Pole. Nie, pole nas zje. Nie! <laughs> Nie. Szybko. Szybko. Tak, to jestem cała ja, jak gram w takie gry tego typu. Dobra. O, chyba się uda. Chyba nie jest tak źle. Przynajmniej mi się uda. Whee! To jest. I get it. Udało się. Ale byłam szybka nawet. Na piechotę.
Hehe. Chodź do nas.
Gdzie wy tam? Na górze. Kurde no. A, jeszcze kawałek. Patrz. A gdzie są nasi wrogowie? O, to jest pytanie.
No i tak co tak jeszcze poza tym. Właśnie, bo Darek dalej mi nie zdradził, jaki by chciał prezent. Jaki chcesz prezent?
Żeby pędzelki kupić.
Pędzelki? Nie no, masz. Otrivin ci kupię, <laughs> co nosa.
A. Słodko.
Słodko, nie? No, wiem. O kurde, z drugiej strony są gnoje. Gdzie oni kurwa są? O, coś widziałam. Ale nie jestem pewna co. A.
Jest tak.
Chyba już po tobie, gnojku. <laughs> That was good. Ej! Ej! Kto mi tutaj podbiera? Ej! Kurde, to mój trup!
To masz, ja cię pilnuję.
To mój trup.
Ja cię pilnuję.
Ale świnia.
Nie!
No chyba nie pilnujesz. Gdzie tam jeszcze strzela?
I got down. Help me.
No serio? <laughs> Zajedzie się. Poważnie?
Uważaj, bo podskoczy.
Dobra. Kurde, serio? No to się weź nie rusz, bo nie mogę ci pomóc. Kurwa, nie. No to już dupa.
Hang on.
Ej, no wiesz co?
I got down. Help me.
<laughs>
<laughs> Oboje jak klęczymy i umieramy. Ale chyba nas wzięli w sidła. Było tam podchodzić, widzisz? Widzisz? Zemściło się, kurde.
O, nie widział nas.
No, to chociaż tyle dobrze. Nie no, widzi nas pewnie na 100%.
Jeszcze chyba nas nie widzą.
Nie no, widzą chyba.
I got down.
Chyba.
Help me.
A, już po mnie. Nie wiem jak ty.
To mnie też.
No właśnie.
O, dawno.
Dobra, dziękujemy, fajnie było.
Dawno nie zginęliśmy w ogóle.
No, zgadzam się.
Dzisiaj trochę.
Dzisiaj pech. No, dwa razy zginęliśmy na wizji. <laughs> Jeszcze na wizji. Widzisz jaki pech?
Tak to cały czas do końca.
No, raczej tak. No dobra, trudno. Okej. Dobra, przynajmniej 4 kile. Ty miałeś 2. Przepraszam, nie najgorzej. Dobra, kochani. Chyba za niedługo będziemy kończyli po prostu. Trochę sobie pogadaliśmy. Przepraszam, aż mi się odbiło. Tu lobby, mówię.
No coś, nie wiem, coś słabo mi internet działa, coś tutaj nie łączy za szybko. Dobra, jeżeli odcinek wam się podobał, jeżeli chcielibyście więcej, to wiadomo, co macie robić, co nie? Łapka w górę, nacisk subskrybuj i nacisk, Boże, wcisk, nie, jak to się nazywa? Baton. Baton, no batonik, nie?
Jasne.
<laughs> Tak, w sensie no ten tam, no z napisem subskrybuj, nie? Dobra, dobra. Ja się z wami żegnam, Darek też, krzycz hej.
Nie.
Dobra, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Pa!